Tak, nadszedł ten dzień. Dzień, w którym mamy okazję poznać dalsze losy rodziny Griswoldów. Czy tym razem już potomkowie sławetnego Clarka Griswolda dotrą bezpiecznie do Walley World? Tego dowiecie się w kinie. A dzisiaj w filmowej autopsji przyjrzymy się bliżej poprzednim częściom i temu, czy tak naprawdę są warte obejrzenia. A może to po prostu zwykły sentyment? Uwagi ogólne. Omawiam trzy pierwsze części, nie tykając ani Vegas Vacation, bo to naprawdę słabe, słabiutkie, Christmas Vacation dwa, bo bez Clarka Griswolda się nie liczy, ani krótkometrażowego Hotel Hell. I nie pytajcie się mnie, czemu po polsku tytuł każdej części jest poprzedzony sformułowaniem w krzywym zwierciadle, ani dlaczego Christmas Vacation zostało przetłumaczone na Witaj święty Mikołaju! Nie mam bladego pojęcia. A więc zaczynajmy. Mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, do kin wchodzi film W krzywym zwierciadle wakacje i robi box office'ową furorę, pomnażając czterokrotnie piętnastomilionowy budżet. I bardzo dobrze, bo Wakacje to naprawdę świetna komedia, bazująca na, nazwijmy to, prostym humorze, ale wypełniona świetnymi postaciami i dobrze rozegranymi, gufowatymi sytuacjami. Wakacje do tej pory pozostają królami telewizji, powtarzane w kółko na niezliczonych kanałach i osiągając stan produkcji kultowej. Jeśli macie czas obejrzeć tylko jedną część, to obejrzyjcie tę. Skaczemy do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, a tam czekają na nas europejskie wakacje, czyli wakacje odegrane na terenie Starego Kontynentu. Niestety, strategia się nie powiodła i powtórzenie tego samego schematu, wypełniając go żartami, które wydają się zbiórką wszystkich odrzuconych gagów z pierwowzoru, doprowadziła do słabszego filmu będącego jedynie niskiej jakości kserokopią oryginalnych wakacji. Warto obejrzenia jedynie dla zabawnych scen kontrastu pomiędzy zachowaniami Amerykanów i Europejczyków. A potem nastał tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i witaj święty Mikołaju. Na szczęście te pięć lat odstępu dobrze zrobiło serii i Christmas Vacation to ponownie dobrej jakości zabawa z przesympatycznymi bohaterami. Dobrze zrobiło również przywrócenie postaci kuzyna Ediego, który zbudował tutaj świetną kreację i poniósł na swych barkach właściwie cały film. Naprawdę nie przesadzam. Ta część bez Ediego zakończyłaby się europejskim fiaskiem. A tak mamy dobrą świąteczną komedię, czyli to, co polskie telewizje lubią najbardziej. Dlatego zakończę mówiąc do zobaczenia w grudniu na antenie czegoś tam, <laughs> rodzino Griswoldów. A wy? Co wam przypadło najbardziej do gustu? Lubicie Griswoldów? Chcecie odwiedzić Walley World? Tyle pytań, a brak odpowiedzi. Piszcie w komentarzach i do zobaczenia.